Cześć, Jarek Łuczek, firma Abart Wrocław. Dziś Fiat, a właściwie Dodge Journey w europejskiej skórze Fiata Fremonta z silnikiem Pentastar, oczywiście jak zawsze u nas z instalacją gazową. Chcecie zobaczyć z jaką? Zapraszam. Fiat był już kiedyś przeze mnie prezentowany, a w takiej marnej wersji. Ta, przeze mnie nazywana Black and White, naprawdę wypasiona. Piękne, czarne, duże koła i piękny perłowy lakier. Nie wiem, czy widzicie to na filmie, ale naprawdę takiego lakieru w Fiacie ani w Dodge'u, ani w Chryslerze dawno nie widziałem. Co prawda różny dla plastiku i dla metalu, ale w perłowych lakierach niestety tak już jest, że nie ma możliwości pomalowania plastikowego i metalowego elementu, żeby nie różnił się odcieniem później na zewnątrz. Silnik 3.6 V6 Pentastar, czyli jeden z lepszych silników, jakie Chrysler w ostatnich latach opracował i produkował. Przez co najmniej 10 lat już jest produkowany, już dwa razy został wybierany silnikiem roku, albo do najlepszej dziesiątki silników roku. Na początku jak został tylko wyprodukowany, a później jak został połączony w hybrydzie w Pacifice. Również został uznany za jeden z lepszych 10, jeden z najlepszych 10 silników w roku 2020. Ale jego niezawodność i prostota jest okupiona niezłym spalaniem, bo między 10 a 12 litrów w tym samochodzie czteronapędowym dotychczas spalał benzyny i kosztowało to klienta 70, 80, 90 zł w zależności od tego, ile benzyna kosztowała na stacji. Gazu będzie go kosztowało o połowę mniej, bo będzie palił 12 do 15, czyli będzie go kosztowało w okolicach 40 zł przejechanie każdych 100 km. To chyba opłaca się założyć instalację gazową do takiego samochodu. A jeżeli chcielibyście wiedzieć, ile kosztuje taka instalacja do takiego pięknego perłowego Journey'a, nie Journey'a, tylko Fremonta oczywiście, to zapraszam na naszą stronę internetową, do której link znajdziecie tutaj w opisie, a tu widzicie formularz z naszej strony internetowej, po którego wypełnieniu dowiecie się, ile kosztuje instalacja gazowa do takiego bądź takiego samochodu, albo jeszcze takiego, albo jeszcze takiego Jaguara, którego jesteśmy w trakcie w tej chwili regulacji ostatnich i za chwilę powinien być gotowy do oddania klientowi. Ten już jest gotowy z instalacją gazową firmy BRC typu Sequent Plug and Drive Plus, której mózg, czyli sterownik, znajduje się tutaj z przodu obok filtra powietrza. Tutaj filtr fazy ciekłej, filtr fazy lotnej, reduktor schowany jest tam pod spodem pod filtrem, złącze diagnostyczne jest tutaj. A wtryskiwacze poupychaliśmy gdzieś tutaj pod tą budową, tak żeby nie przeszkadzały i nie rzucały się w oczy. To wszystko, jeżeli chodzi o to, co pod maską, chociaż dodam jeszcze, że bardzo ważnym, pozytywnym aspektem tego silnika jest Jest hydrauliczna regulacja luzów zaworowych, dzięki czemu nie trzeba będzie do nich zaglądać przez 200-300 tysięcy kilometrów, a tyle spokojnie ten silnik powinien przejechać, bo mamy już klientów, którzy mają na liczniku 400 tysięcy kilometrów. Zapraszam do środka. Jak Wam się podoba z profilu taki Fiat Freemont? Dla mnie bardzo fajny samochód, z bardzo dobrym wyposażeniem, z systemem nagłośnieniowym Alpine, z nowym tutaj pulpitem nawigacyjnym na środku, wspólnym dla całej grupy Fiata, Chryslera, czyli Maserati również ma identyczny pulpit. Tutaj w kolorze czerwonym, w innych samochodach jest niebieski, biały. Wszystko zależy od tego, jaki charakter ma samochód i jakie wyposażenie. Deska rozdzielcza bardzo ładna, bardzo ładnie rozrysowana. Na środku panel informacyjny, po prawej prędkościomierz w kilometrach na godzinę, a nie w milach, tak jakby było to w Journeyu. A my z lewej strony dołożyliśmy przełącznik benzyna-gaz, który w tej chwili jest wygaszony, ale jak tylko odpalimy samochód, to zapala się z czerwoną diodą na górze, oznaczającą, że jesteśmy jeszcze na benzynie, a po kilku sekundach przełącza się na gaz i dioda zmienia kolor na zielony. Cztery diody na dole pokazują nam stopień napełnienia zbiornika gazowego, który zmieściliśmy pod spodem i nie jest to prosty temat w tego typu samochodach. Czteronapędowy Fiat Freemont ma zbiornik pod podłogą o pojemności 55 litrów brutto. Pojemność jest ciut mniejsza niż w niektórych prezentowanych wcześniej samochodach, ponieważ auto jest wyposażone w hak i ten hak utrudnia dobry montaż większego zbiornika. Ale 55 litrów to już tak nieźle, ponieważ w salonach Fiata, kiedy były sprzedawane one z instalacjami gazowymi Tartarini, wkładano zbiorniki 42 litry. To jest trochę różnicy. 55 a 42 to jest co najmniej 100 km więcej do przejechania bez tankowania. A po przejechaniu tego odcinka można zajechać na stację, zatankować sobie za pośrednictwem tego oto wlewu tego taniego i ekologicznego paliwa. Jak Wam się podoba Fiat? Dla mnie naprawdę najlepszy Fiat, jakim ostatnio jeździłem. Chyba że wliczamy w Fiata również Alfa Romeo, to Alfami jeździ się troszeczkę lepiej. A jak Wam się podobał film, jeżeli ok, kciuk w górę i zasubskrybujcie proszę nasz kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco w temacie alternatywnych źródeł zasilania nowoczesnych samochodów. Tymczasem na gazie. Hej!